Witam Państwa. Ja dzisiaj będę troszeczkę Państwu chciał opowiedzieć o czymś, co pewnie znacie już troszeczkę, albo może i nawet lepiej niż troszeczkę, o komiksie. Na początek tak zapytam, czy Państwo pamiętacie komiksy z dzieciństwa? Jeśli tak, to jakie tytuły? Tytus, Romek i Atomek. O, Kajko i Kokosz. Jeszcze jakieś? Super, super, fajnie. A teraz Hans Kloss. No to już tak troszeczkę propagandą, ale super. No właśnie. Czy Państwo te komiksy czytaliście już po tym, jak skończyliście edukację szkolną, czy czytacie je dzisiaj? Tak. O, to mnie cieszy, ale też tutaj niektórzy się szczerze przyznali, że nie. Ja tutaj będę chciał troszeczkę Państwu przybliżyć ten komiks, troszeczkę pokazać, że ten komiks nie jest, może inaczej, że jest troszeczkę niesłusznie postrzegany jako coś wybitnie dla dzieci. Chciałem też Państwu pokazać, że komiks nie musi być na papierze, że może być też w wersji elektronicznej i może też być ten komiks w wersji zanimowanej, właśnie poprzez działanie uczniów, nauczyciela i wykorzystania darmowych aplikacji, aplikacji komputerowych. Na początek tutaj możemy zobaczyć, że podstawa programowa, którą mamy realizować, wymusza na nauczycielu różne zadania i wszystkie te zadania, które tutaj widzimy, możemy zrealizować z powodzeniem, moim zdaniem, właśnie stosując komiks. Zresztą komiks jest tak troszeczkę w Polsce postrzegany negatywnie. Jest chyba tylko jedną, jest chyba jedyną częścią popkultury, która się nie przyjęła w Polsce po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Wszystkie inne gałęzie popkultury się przyjęły, a komiks nie. Dlaczego w ogóle zająłem się komiksem i dlaczego Państwa do tego też namawiam? Tutaj mamy takie zdjęcie, które przedstawia nam obrazki. Komiks to jest sekwencja obrazków, to jest historia, która opowiada sekwencyjnie jakąś opowieść, to jest jakaś opowieść wyrażona obrazkami sekwencyjnie. Tu widzimy obrazki. Te obrazki to nie są ikony aplikacji, które tutaj Państwo oglądaliście przez cały dzień. Te ikony tutaj, te obrazki to jest nic innego jak mapa stacji metra w mieście Meksyk. W mieście wielomilionowym ktoś wymyślił, że lepiej będzie, jeśli zamiast tradycyjnych napisów z nazwami poszczególnych stacji pojawią się po prostu obrazki. Każdy obrazek to jest jakaś stacja. Na każdym obrazku jest coś charakterystycznego dla danej stacji. Dlaczego obrazek? Jeśli Państwo latacie samolotami, jeśli Państwo poruszacie się we współczesnym świecie, to widzicie, że wszędzie są obrazki wokół nas, ikony. Znak ewakuacji, który w tej sali pewnie też gdzieś jest, też jest wyrażony obrazkiem. A skoro jest to wyrażone obrazkiem, to musi być jakiś powód. Powód jest po prostu taki, że obraz działa bardzo szybko, szybciej niż całe zdanie. Obraz jest rozumiany bez względu na znajomość języka i często też, często też ludzie z różnych kultur potrafią zrozumieć ten sam obraz bez wcześniejszego przygotowania. Dlatego też można stworzyć podręcznik złożony z niemalże samych obrazków albo z dominującą rolą obrazu. I tutaj mam taką propozycję, jest taka, jest taka książka, wyszła też w Polsce, która pokazuje pięćset instrukcji, jak zrobić coś, począwszy od zrobienia sobie drinka, poprzez huśtawkę ze starej opony, a skończywszy na przykład na backflipie, backflipie na deskorolce. Wszystko to możemy zrobić za pomocą obrazków. Te obrazki możemy albo rysować, albo zrobić je za pomocą aplikacji komputerowej, ułożyć je sekwencyjnie i w ten sposób mamy instrukcję. Zresztą, jak Państwo kupujecie różne rzeczy, a wiem, że kupujecie i lubicie to, to czasami do instrukcji, która ma zwykle wiele, wiele stron, różnych tam literek, zdań, dołączona jest taka wersja dla facetów, którzy chcą szybko coś włączyć, prawda, i albo to robią bez czytania instrukcji, albo właśnie jest instrukcja w formie obrazkowej właśnie, czyli jest narysowana jakaś postać, która ma w ręce ten przedmiot, który kupiliśmy i na poszczególnych obrazkach mamy pokazane, co trzeba gdzie włożyć, gdzie nacisnąć, gdzie dmuchnąć i żeby nam to zadziałało wszystko. Więc tutaj taka moja propozycja, niech uczniowie uczą się nawzajem, tworząc dla siebie instrukcje za pomocą obrazków, które są parakomiksem. Te obrazki mogą tworzyć na przykład za pomocą aplikacji. Komiks trafił do podręczników również naszych. Wcześniej był w podręcznikach naszych sąsiadów i innych państw. I komiks był traktowany do tej pory przez autorów podręczników tak samo jak każdy inny obrazek. Czyli do tego komiksu dodawano pytania. Tutaj macie przykład z Państwo z podręcznika niemieckiego. Pytania takie jak do satyry, pytania takie jak do każdej ilustracji. Wydaje mi się, że nie jest to maksimum, jaki możemy wycisnąć z komiksu. Komiks też, tak jak mówiłem, ciągle pokutuje, tutaj ma taką opinię, że to jest coś dla małych dzieci. Ten komiks się pojawia w podręcznikach edukacji elementarnej, w podręczniku, w tym elementarzu, który tutaj dzisiaj już też był przywoływany przez jednego z moich przedmówców, też się pojawia taki komiks dla najmłodszych. I być może to potem mm, tak decyduje o tym, że postrzega się takich ludzi jak ja, którzy komiksy czytają nie tylko takie jak Tytus, Romek i Atomek, ale też takie, które opowiadają o wojnie w Sarajewie czy o problemie konfliktu palestyńsko-arabskiego. No, że postrzega się właśnie takich ludzi, że to są jacyś ludzie tacy, którzy chyba nie do końca dorośli. A tak chyba nie powinno być.
Zanim Państwu pokażę, jak ten komiks multimedialnie ożywić, to najpierw zastanówmy się jeszcze, po co to zrobić. Na jaki temat ten komiks miałby być, który mieliby stworzyć uczniowie z nauczycielem w szkole. Pierwszy taki pomysł podrzucam Państwu, to jest edukacja regionalna. Mamy w naszym kraju dosyć dużo komiksów już poświęconych historii jakiegoś regionu, jakiegoś miasta. Wiele, wiele miast takie komiksy stworzyło. Możemy to wykorzystać po to, żeby uczyć o tym, co się dzieje najbliżej tutaj nas, w naszej okolicy. Jak? O tym za chwilę. Możemy też komiks wykorzystać po to, żeby uczyć o postaciach, które są związane z naszym regionem. Różne wybitne postaci, na które często nie ma miejsca w podręcznikach, nie ma miejsca w programie, a warte są przypomnienia czy wskazania uczniom jako pewien punkt odniesienia. Komiks też może być świetnym źródłem wiedzy na temat przeszłości, jako, jako źródło historyczne po prostu. Czyli tutaj macie Państwo przykłady tego, jak niektóre kadry historyczne są rzetelnie rysowane, czasami wręcz przerysowywane z fotografii. Dzięki temu, mimo tego, że, mimo tego, że Państwo rozpoznajecie po prawej stronie te przedmioty, pewnie niektórzy może marzyli o takim czymś jak telefon albo taki magnetofon ładny, czy taki zeszyt, prawda, wspaniały z brulią. No to uwierzcie, zresztą sami wiecie o tym, że dzisiaj młodzież, kiedy widzi takie rzeczy, to zastanawia się, do czego to służyło, bo dla nich telefon to jest właśnie smartfon, a nie coś takiego dużego. Czytając komiks, czy tworząc ten komiks, muszą sprawdzić, jak dany przedmiot wyglądał w danej epoce, więc uczą się tego, jak, jak wyglądało życie, uczą się, poznają tą przeszłość, poznają tą rzeczywistość historyczną i ten kontekst. Komiks też może być też pomocą służącą zapoznaniu się z dziełami malarstwa. Wiele kadrów komiksowych to są przerysowane obrazy i uczeń, kiedy ma za zadanie stwórz komiks, na przykład o Konstytucji trzeciego maja, możemy mu podrzucić myśl, wykorzystaj obrazy, modelki, a on może się wzorować na tym obrazie, przerysowując poszczególne postaci. W ten sposób zapamiętuje, cóż to był za obraz, co to za wydarzenie, jakie tam są postaci na tym, na tym obrazie historyczne i tak dalej. Komiks też w końcu może być źródłem samym w sobie. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że ponieważ na Zachodzie ten komiks od dawna już nie, nie był i nie jest postrzegany jako coś tylko dla dzieci, to komiksy były tworzone na przykład przez jeńców w czasie drugiej wojny światowej, przez jeńców, którzy byli przetrzymywani w obozach. No i po lewej stronie mamy taki przykład komiksu stworzonego przez odpowiednio od góry patrząc jeńca francuskiego, a pod spodem brytyjskiego, a po prawej jeńca polskiego.
Czy to znaczy, że Polacy gorzej rysowali wtedy od e, tych z zachodu? Nie. Polacy mieli gorzej w obozach, nie mieli dostępu do takich materiałów kolorowych, na przykład farb, jak jeńcy z innych krajów. Dając uczniowi coś takiego do porównania, on się tego uczy. Możemy zadać pytanie mu, dlaczego tak jest, że ten obrazek jest czarno-biały i taki niestaranny na pozór, a ten drugi jest taki kolorowy, nie? Może do tego dojdzie, miejmy nadzieję, że tak. Ja wierzę, że zresztą przekonuję się o tym, że tak czasami bywa. Mój przedmówca mówił o tym, że tablet jest poręczny, można go zabrać w różne miejsca. Możemy zabrać go w różne miejsca po to, żeby wyświetlić na nim fragmenty komiksu. Tutaj jest taka fajna strona epizody z Auschwitz. To jest strona przygotowana przez wydawcę serii komiksowej właśnie o takim tytule. Na tej stronie mamy gotowe pomoce, ale to oczywiście może być dla nas inspiracją do, do zrobienia własnych. To są takie karty pracy. Mamy na tych kartach pracy kadry z komiksu i zdjęcia obiektów, które są na terenie Muzeum w Auschwitz. Uczeń może, zainspirowany tym, albo nauczyciel, może zrobić aplikację, może zrobić stronę, na której będą wybrane zdjęcia chociażby inne z dowolnego obiektu i polecić uczniowi odnaleźć te same miejsca w miejscu wycieczki, albo odwrotnie. Znajdź w komiksie miejsca, które cię najbardziej zaintrygowały, a potem podczas wycieczki do tego miejsca zrób zdjęcie i porównaj, czy te miejsca wyglądają tak samo. Możemy też to samo zrobić z postaciami, ponieważ, tak jak już wspominałem, niektórzy rysownicy bardzo restrykcyjnie podchodzą do rysowania kadrów komiksowych. Niektóre postaci są bardzo podobne do pierwowzorów, czyli przerysowywanie z fotografii. Jak możemy sami sobie stworzyć taką szybko? Pierwsza rzecz, skanujemy taką stronę z komiksu. Druga rzecz, za pomocą komputera usuwamy to, co jest w dymkach. W dymkach, czyli tam, gdzie są wszystkie literki w komiksie. I co możemy teraz z tym zrobić? Możemy kazać uczniom, żeby sami wymyślili, co dana postać mówiła. Tu po prawej stronie mamy scenę chrztu Mieszka Pierwszego. Po lekcji, jako przypomnienie tego, co się działo, możemy polecić uczniom na przykład na tablicy multimedialnej, wyświetlając taki kadr, wpisz kto co, kim, kto tutaj jest kim, gdzie tutaj jest, mieszkał, jak się nazywała jego żona, jak się nazywał biskup, który udzielał im ślubu, w jakim są miejscu, co jest przedstawione na ostatnim kadrze na dole, czyli pokazany tutaj jest ten początek inscenizacji. Plansza z lewej strony możemy pociąć na kawałki, możemy je pociąć oczywiście wirtualnie, kazać uczniowi czy uczniom uporządkować te kadry chronologicznie. Tutaj mamy obrzęd inicjacji mężczyzny w, u Słowian, czyli gdzieś tam początki średniowiecza. Jak ten obrzęd wyglądał? Możemy zadać pytania, prawda, odpowiednio. Nie muszę Państwu tego mówić przecież.
Takie karty pracy czasami możemy znaleźć gotowe w papierowych wersjach komiksów. One są, ale bardzo rzadko, niestety, więc raczej musimy robić je sami. Możemy też komiks zestawić z karykaturą polityczną. Tutaj mamy karykaturę polityczną po prawej stronie odwołującą się do Kulturkampfu. Po lewej stronie mamy fragment komiksu, który może tym, którzy nie tym uczniom, którzy nie rozumieją tej karykatury, nieco rozjaśnić, o co tutaj chodzi. Czyli lektura nawet fragmentu komiksu, bo nie chodzi o to, żebyśmy przeczytali cały komiks uczniami na lekcji, to jest raczej niemożliwe. Trzeba by mieć odpowiednią ilość egzemplarzy, są koszty, czas, wiadomo. Możemy fra- tylko fragment komiksu wyciąć i stosując właśnie chociażby tablicę multimedialną przywołać ten fragment z innym źródłem, na przykład z, kar- z karykaturą i szukać porównań, szukać analogii albo e, szukać, jaki jest, jaki był zamysł autora danej karykatury. E, to, to może pominę, żeby nie przedłużać, bo to w zasadzie jest podobne do tego, o czym mówiłem wcześniej. E, tutaj mam też taki fajny przykład, na tym się zatrzymam jeszcze chwilę, jak możemy fragmenty komiksu, też pojedyncze kadry wykorzystać na lekcji jako na przykład przypomnienie bardzo trudnych dla, do opanowania dla uczniów, przez uczniów przywilejów szlacheckich. Tutaj mamy jeden kadr, jeden przywilej. Nazwij przywilej, jaki to był, prawda? Rozpoznaj po tym krótkim jednym skrótowym ujęciu. Bo komiks, tą zaletą komiksu jest ta skrótowość. To, że bardzo szybko, tak jak ten obrazek, te obrazki w metrze, w metrze meksykańskim na początku prezentacji pokazywałem, bardzo szybko przekazuje informacje, bardzo konkretne informacje. Tutaj mój znakomity przedmówca też wspominał o tym, że dzisiaj się mówi, że, że tablety są szkodliwe dla zdrowia uczniów. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę z tego, że w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku amerykańscy specjaliści udowadniali na łamach prasy, że czytanie komiksów również niszczy wzrok, niszczy gałkę oczną, powodując właśnie, doprowadzając do trofizmu gałki ocznej. A dlaczego? Dlatego, że gałka oczna zatrzymuje się na jakimś obrazku i tkwi bez ruchu i to jest szkodliwe, prowadzi do patologii. A to, że uczeń może się zatrzymać właśnie na kadrze, to jest kolejna, kolejny atut komiksu i kolejna, kolejna rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę. Bo ile uczeń ogląda film, o ile uczeń ogląda animację, to tak naprawdę o tempie przekazywania informacji, które się pojawiają, decyduje autor, który narzucił już pewną, pewną, pewną ciągłość. Natomiast przy czytaniu komiksu każdy uczeń może samodzielnie decydować, na którym kadrze zawieszę oko, na co zwrócę uwagę, które kadry będę czytał, w jakiej kolejności.
Niektórzy na przykład uczniowie najpierw oglądają obrazki, a potem dopiero czytają tekst. Tak wynika przynajmniej z tego, co piszą w ankietach. Inni tylko czytają, a potem dopiero zwracają uwagę na obrazki. Mówiliśmy też o tym tutaj dzisiaj, że mamy w klasie osobniki o różnych talentach, o różnych predyspozycjach. Jedni potrzebują więcej czasu, żeby się czegoś nauczyć, inni mniej. Komiks umożliwia wyregulowanie tempa każdemu uczniowi indywidualnie, bo to uczeń decyduje o tempie właśnie jak biegu akcji, jaką tutaj obserwuję. To właśnie też zostawimy. Dobrze. Drzwi gnieźnieńskie. To jest taki temat bardzo ciekawy. No właśnie, bo ktoś może powiedzieć, no dobra, ale ja nie umiem rysować komiksów, tak? Ja nie umiem na przykład osobiście. Zresztą jest na sali obecna moja pani dyrektor i wie, jak wpisuję tematy do dziennika zajęć dodatkowych, dodatkowych i jest to nieczytelne. Tak samo rysuję, albo jeszcze gorzej. No to jest na to prosta sprawa. Robisz zdjęcie. Robisz zdjęcie gotowego zabytku, który już istnieje, na przykład drzwi gnieźnieńskie. Drzwi gnieźnieńskie, jak Państwo pamiętacie, jest to zabytek ze średniowiecza, który przedstawia życie świętego Wojciecha. Fotografuje uczeń poszczególne fragmenty tych drzwi, to są płaskorzeźby i ustawia je oczywiście, układa je chronologicznie i ma za zadanie dopisać narrację. Przy okazji mamy język polski chociażby tutaj ćwiczony. Te narra-, ta narracja, żeby ją zrobić, uczeń musi zadbać o to, aby słowa, które się pojawiają w tej narracji, były z odpowiedniej epoki, czyli musi sięgnąć tutaj troszeczkę do słownika może, może do jakichś starych tekstów źródłowych, żeby tam się nie pojawiały słowa z młodzieżowego, prawda, slangu, tylko raczej te, te dawne. Chociaż może jest to też pewna forma zabawy i nauki jednocześnie, żeby zrobić coś, co było kiedyś we współczesnym języku, prawda, we współczesnym brzmieniu. Jest to też jakaś forma zabawy, a jednocześnie nauki, więc może niekoniecznie trzeba aż tak się upierać. No dobrze, ale tych drzwi to tak niewiele, prawda, bo tam są gnieźnieńskie, są płockie, no ale co dalej? Dobra, no dalej bierzemy aparat i fotografujemy to, co jest dookoła nas i zamieniamy w komiks, oczywiście z wykorzystaniem komputera. Chociażby prostej aplikacji typu Paint, prawda, która jest pod Windowsem jako darmowa, a takich aplikacji jest wiele. Możemy gotowe dymki tutaj nałożyć, wpisać tekst, ułożyć narrację, nie ma problemu. Jest wiele bractw rycerskich, tu jest jedno z nich. Te bractwa rycerskie mają już swoje odpowiednie gadżety, mają swoje stroje, więc tutaj nie ma problemu, ale uczniowie też mogą sami, prawda, wy-, wykonać tego typu rzeczy na potrzeby komiksu. Mieliśmy tutaj przykład o stworzeniu filmu z rekwizytami. Równie dobrze mógłby to, mógłby to być komiks. Tak zwany fotokomiks wtedy.
Anita, pozdrawiam Cię, to z zeszytu Twojej uczennicy, komiks narysowany ręcznie. Też na temat świętego Wojciecha, czyli nie musimy też mieć tego urządzenia elektronicznego, żeby ćwiczyć te wszystkie rzeczy, o których mówiłem i te zalety uzyskiwać, jakie wynikają z pracy z komiksem. No i dochodzimy teraz do tego, co obiecałem, że powiem później. Teraz jest później. Co zrobić, żeby zanimować taki komiks? Może najpierw pokażę tutaj, odtworzę ten fragment, a potem powiem.
Nie płacz, Azor na pewno nas obroni.
Hał, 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 zwiewamy. Siostra, szybciej!
Zatrzymali się na łące. Był ciepły, słoneczny dzień. Pachniało trawą. Z daleka porykiwały woły. Ze wsi dobiegło szczekanie psów. Gdzieś niedaleko sykały świerszcze.
Hał, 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 hał! Zobaczcie, lecą bociany!
Gdzie? Jeden, dwa, trzy, cztery. Och, pomyliłam się. Jest ich aż tyle. Już odleciały.
Oj nie, nie smuć się. Tak jest co roku, przylecą na wiosnę.
Ych?
Anka! Wyskakujemy! Szybko!
A teraz zobaczycie obrazy Józefa Chełmońskiego. Ten wybitny malarz schyłku dziewiętnastego wieku potrafił z wielką wrażliwością.
To jest fragment czegoś, co ja nazywam foniks historyczny. Może to ktoś nazwać fotokastem, albo jeszcze inaczej. To jest próba zanimowania komiksu zrobiona przez uczniów szkoły podstawowej, mojej macierzystej, czyli szkoły podstawowej tak imienia Ireny Sendlerowej z Opola. Uczniowie, jak oni to zrobili? Bardzo prosto, z wykorzystaniem w stu procentach darmowych aplikacji. Pierwsza rzecz, zeskanowali komiks. Komiks nazywa się Mumia, Przygoda w muzeum. Komiks opowiada o przygodach pary rodzeństwa, która idzie do Muzeum Narodowego w Warszawie, o ile się nie mylę, czyli tutaj, gdzie jesteśmy. Ale nie ma takich przygód jak my dzisiaj, tylko trochę inne. Mianowicie oglądają obrazy i te obrazy do nich przemawiają. Czasami przemawia do nich jakiś król, czasami to oni wskakują do obrazu, typu tam obraz Chełmońskiego, czyli jaki jest cel dydaktyczny dla nas? Uczniowie poznają historię, poznają historię sztuki, jednocześnie fajnie się bawią. Dlaczego? Bo po zeskanowaniu tych stron komiksu uczniowie dzielą je na mniejsze kadry, e, korzystając oczywiście z oprogramowania. Te kadry układają tak, żeby one były chronologicznie, tak jak w komiksie ułożone. Następnie dzielą się na role, jak aktorzy, po to, żeby nagrać dźwiękowe kwestie poszczególnych postaci. E, siadają, biorą do ręki proste, najprostsze słuchawki z mikrofonem za dziesięć złotych E, uruchamiają darmową aplikację Audacity. Aplikacja służy do nagrywania i obróbki dźwięków. I naciskają czerwony guziczek i zaczynają nagrywać. Wygląda to tak.
Komu? Więcej szacunku dla sztuki.
Za nimi też będziemy tęsknić, prawda, Anito? No właśnie, bo to twoja klasa. E, nagrywają, jak Państwo widzicie, zabawy jest to niemiara, przejęzyczenia, zmiany głosów, tonacji i tak dalej. Uczniowie sami próbują oczywiście te, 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 te dźwięki zmodyfikować, natomiast sam program Audacity też pozwala na modyfikację, na podnie, podniesienie, obniżenie tonu, przyspieszenie i tak dalej, i tak dalej. Co dalej? Dalej trzeba te pliki pociąć, wyciąć wszystkie wpadki językowe i tak dalej i e, wrzucić do aplikacji e, na przykład e, na przykład e, Windows Movie Maker, która jest darmową aplikacją też e, w systemie Windowsa, i e, zmontować to w film. Jak już mamy film, wystarczy tylko, żebyśmy wybrali jakieś e, przejścia, prawda, napisy dodali e, i mamy już gotowy Foniks. Ja jeszcze na końcu Foniksu e, proszę uczniów, żeby wyjaśnili e, najważniejsze rzeczy, które się pojawiły w tym Foniksie, czyli żeby e, na przykład zrobili taki slajd animowany, gdzie będzie wyjaśnienie, co to za postać historyczna była, z czego zasłynęła, co to za obraz, kto był autorem tego obrazu i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu taki Foniks można potem pokazać e, uczniom, którzy nie brali udziału w jego tworzeniu i oni też są w stanie e, czegoś się nauczyć. Ja tylko jeszcze momencik, tutaj bym się chciał dostać do dźwięku. Dobra. I teraz, o, w którym miejscu mam to rozrysowane? Tutaj, dobra. No dobrze, a co y, ma do zaoferowania nam internet i aplikacje, które tak wszyscy tutaj lubimy? Internet ma do zaoferowania gotowe aplikacje dla leniuchów, bo ja pokazywałem, jak wykorzystać komiks gotowy, prawda? Już stworzony przez kogoś, narysowany, yy, uczniowie w zasadzie animują i udźwiękawiają, ale możemy sami wybrać, ile chcemy, żeby nasz komiks miał kadrów na stronie. Yy, zaraz pokażę, co to za aplikacja i pokażę adresy stron, yy, skąd można, gdzie można takie komiksy online tworzyć, gdzie uczniowie mogą takie komiksy tworzyć. Te programy oferują dosyć bogaty katalog postaci, gotowych, narysowanych. Te postaci możemy sobie wybierać dowolnie, umieszczać je w kadrze, obracać je względem siebie lub odwrotnie. Możemy wybierać tła, możemy też swoje rysunki zaimportować. Potem wystarczy, że wybierzemy motyw dymków, wpiszemy dialogi i powstaje nam gotowy komiks online, który tutaj, jak Państwo widzicie na tym filmiku, on się powoli tutaj tworzy. Tutaj mamy dostęp do menu takiego przykładowego, możemy sobie zmienić pozycję tych postaci. Tu mamy menu rzeczy, rekwizytów, tutaj mamy z kolei lokalizację do wyboru. To wszystko można sobie dowolnie, dowolnie zmienić. W ten sposób możemy stworzyć komiks online, który będzie zapisany na stronie. Ktoś inny może, inny uczeń może dalszy ciąg do tego zrobić, możemy do tego wrócić później, zmodyfikować, obojętnie jak chcemy. To są przykładowe tylko strony, które oferują właśnie stworzenie takiego komiksu online. Niektóre są płatne, niektóre są bezpłatne. Myślę, że dosyć dużo jest bezpłatnych i możemy z nich korzystać, zadając uczniom właśnie też takie zadanie stworzenia komiksu online. Ponieważ już czas mi się skończył, o czym przypomina mi tutaj pani, więc nie powiem o, o jeszcze paru innych rzeczach, ale to może innym razem. I chciałbym tylko jeszcze Państwu pokazać, że dzisiejsza edukacja wygląda tak, ale myślę, że my wszyscy i nie tylko my, jeszcze inni chcieliby, żeby, żeby było inaczej. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.